Dzień dobry, jesteśmy w Górnej Chacie i zaczynamy nagrywać suchary. Także zapraszam. Na plan! Akcja!
Rękę tak słonią chciałem zrobić.
Najpierw chcę zrobić najpierw ujęcie, pokazać, gdzie się dzieje.
Ale on jest milutki w dotyku. Rozwala mi wyraz twarzy tych alpak taki.
Boże, jakie bubeczki fajne.
Uwaga, robimy ujęcie deszczu. Uwaga, robimy ujęcie deszczu. Panie deszczowy na plan. Uwaga.
Padać?
Padać.
Teraz burza.
Super.
Dobra. A teraz włączę nagrywanie.
Pięknie.
No, mamy to.
No zajebiście.
Dobra, wystarczy.
No. No nie?
Nie strasz.
A, myślałem, że mam.
Aktorów. Człowieku.
Dzień dobry.
Panie deszczowy, teraz musimy zasymulować, że turysta wrócił z deszczu, więc nie wiem.
To jest zadanie dla mnie.
Proszę, panie deszczowy.
Więc oblej.
Uwaga.
Nie odbieraj roboty, nie?
Z krainy deszczowców?
Leszek, czy jesteś gotów?
Tak.
Nie, ale weź polej normalnie.
No oszalałeś.
Tu pole.
No ale tylko trochę.
Nie, tu delikatnie polej, tu.
Tylko nie pryskaj na boki.
O, no dokładnie.
Okej.
Dobra,
No jest git.
Mogę, przepraszam?
Proszę, proszę, proszę.
Mateusz?
Już! Do tej, do belki.
Przed belką.
O.
Nie, Simon, nie lej teraz!
Dzień dobry. Baco.
Bo pada. No, schizofrenia.
Dialog na szczycie. Dobra.
Bo pada, no nie pada.
Ja
Akcja. Mówić ci to, co mówił Leszek?
Nie, poczekaj na razie.
Sorry.
Bez. Dobry. Ja pierdziu. No bo przecież pada.
Opowiedz ten, jak wygląda życie zza kraty.
Chciałem powiedzieć, że jestem niewinny, nic nie zrobiłem i ogólnie to...
Synchro. Ja mam majtki.
Nie.
To mam teraz psa.
I ten pies, nieodłączny towarzysz.
Ja tak nie umiem grać. Może być?
Super. O to chodziło.
Tak? Mina głupia.
Dobra.
Stop zapis.
Ktoś żeby fotkę walną do miniaturki, bo to będzie najważniejsza chyba rzecz w tym odcinku. Dobra, dzięki. Kurna, ale...
Jezu, jaki komfort. Nie muszę, kurde, w zębach trzymać dyktafonu.
No będzie zabawa.
Dobra, uwaga. I akcja.
Jezusicka, no i tak się właśnie pracuje, jedno ujęcie i proszę.
I dalej.
Cudowne.
I przerwa.
Przerwa.
Jutro drugie.
Dobra.
Tutaj?
No tu, bo ty idziesz stąd i tu my zagadujesz, stajesz, nie ba co?
I co ty?
Coś się kręci.
Kręcimy na taką platformę.
Tak zwane suchary, ja tak słyszałam. Nie wiem, czy dobrze słyszałam i czy dobrze wiem, ale...
Nie, nie, to suchary później.
Aha, to nie suchar?
Nie, nie.
A.
A co? A skąd wy wiecie?
A przy pomocy psa.
Ciągnie cię do alpaki.
No coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Aha! Tu se siądę, kurde.
To słyszę.
O tu, nie?
No.
No. Nie, no nie na widoku.
Dobra, stop.
O Jezu, jaki kadr! Jezu, a jak więcej razy niż trzy?
O kurde. Dupsko mi skręcam.
Co wy robicie? Halo?
Jakiś fetysz mają, no.
<laughs> Lubią tyłki.
A zdróweczko.
Jak weź.
Chomiki. Idolnie! Leci!
Nagrywamy scenkę, ale scenka jest bardzo trudna, bo mnie po dupsku skubie koza. Ale ja to lubię. Kolejna scenka nagrywana.
Jest. Żeby się sam Erek nacisnął.
Dobrze, dobrze.
Teraz będzie kaskaderka. Skok przez płot.
Raz, jeden, dwa.
Ci wygniotłem, napięte. To się trochę rusza, nie przestrasz się.
Synchronizacja.
Panie Baco, którędy na giewo?
Akcja, akcja, akcja. Dobra.
Jeszcze bąka będziesz puścić.
Trzeci raz nogiem?
Straszne rzeczy.
Panie Baco.
Dobra, no.
Klaśnij.
A moim zdaniem za daleko poszło. Dobrze, dobrze.
Twarz.
Ostrość. Ujęcie za pleców.
Klaskane było. Nie, z drugiej strony, Marian.
Ty?
Chodzi tak
Ja teoretycznie powinienem do drzewa piłować, nie?
No tak.
No właśnie.
Scena kaskaderska, cyberbaca.
Jestem hardcorem.
Cyberpan Baca.
Mam certyfikaty 4.
Tam wiesz.
Ta gałąź to wytrzyma? Tak zapytam zaciekawiony.
Marian, złaź.
Blisko pniawy.
Czekaj, no
Złaź stamtąd.
A weź od drugiej strony piłę. O ta, o tak.
A wiesz co, a drugą stroną tą piłę weź, żeby nie ciąć im tej gałęzi.
Nie no, przecież musi ciąć, to będzie
No
Nie być dźwięk.
widać, nie?
przecież nie będzie tego.
Dobra, nagrywamy. Potrzebuję ujęcie ogólne.
Nie spadnę. Stop, stop.
Moment.
Maciuś, poratujesz tam.
Maciuśku.
List naciśnij może jakiś.
Gałąź wchodzi mi troszeczkę w.
Który? No masz boję się. Jakiś list, żeby...
Zobaczcie, co się stanie. Suchary o Bacy już na kanale.
Dawaj!
A zejdzie, kurde.
A kurde, gość.
Też czy nie?
A taka dzika małpa.
Zejdziesz.
Nie.
Wow!
Człowiek małpa.
Łoci czarny ja.
Ale go zgniecie, znaczy przygniecie i ciałem Mariana zasłoni.
Co, glum, koniec.